Hejka, hej, już innego dnia. Nagrywam kontynuację 9. vlogmasa, ała. Przyszłam do kuchni, no bo tutaj mam lepsze światło. Jakoś się dzisiaj nie mogę dobudzić. Jest godzina chyba około 13, coś takiego. Ale po prostu ta pogoda tak na mnie działa, że cały czas chce mi się spać. Przyszłam wam pokazać pierwsze prezenty. Właśnie te mikołajkowe, bo miałam właśnie na Mikołajki pojechać do siostrzeńca dać mu to. No ale był chory i po prostu nie mogłam, ale już wie, co dostanie, dlatego, bo był bardzo ciekawy i chciał zobaczyć, dlatego wam pokażę teraz, bo będę to jeszcze dopakowała, żeby później dać to pod choinkę. No żeby to, wiecie, wyglądało tak ładnie estetycznie w papierze i kupiłam w Pepco właśnie papier. Mam dwa i drugi będzie właśnie do prezentów dla dorosłych, a ten kupiłam tylko właśnie dla Julka, żeby się odróżniał. I ten papier jest <laughs> mega super, w takie bałwanki i w choinkę. Tutaj są właśnie takie świąteczne wzory z Mikołajem i skarpeta, jest napisane Merry Christmas i ho ho ho. I są światełka, tak? Tutaj, nie, światełek nie ma, ale są jakieś takie wzory ładne, także powiem wam, że papier mi się udał. Kosztował tylko 2,50, także myślę, że to całkiem uczciwa cena. I pokażę wam, co właśnie dla niego kupiłam. Trochę będę szeleścić. Jest to taki zestaw, bo on jest fanem piłki nożnej i wiecie, <laughs> Lewandowskiego i wszystkiego, co z nim związane jest. To kupiłam mu taki zestaw i to są 3 magazyny i aż 6 wystrzałowych prezentów. Także tu są w środku 3 gazety i różne takie gadżety, jakieś takie bajery fajne dla dzieciaków, także to kosztowało 15 zł i naprawdę się opłacało. Na rzecz to takie chrupeczki, bo on bardzo lubi serowe, więc mu kupiłam. Właśnie chyba w Lidlu, czy gdzieś. Co tu jeszcze mam? Precelki. Trochę będę szeleścić, mam nadzieję, że wam to nie przeszkadza. Precelki. Takie po prostu z lajkonika.
Żeleczki z Haribo. Takie właśnie jakieś owocowe. Z takim białym, z taką białą pianką jakby. Także mam nadzieję, że będzie zadowolony, jak już to finalnie dostanie. Także będę zaraz to pakować i pewnie jeszcze coś mu dokupię do prezentu bożonarodzeniowego, bo bardzo chciał jakieś tam pisaki, jakieś takie, wiecie, kolorowe ołówki, jakieś takie rzeczy, więc pójdę do Action i będę coś tam jeszcze kupować, a tymczasem się rozłączam i pokażę Wam, jak to pakuję. No hejo, kochani, już wieczorkiem. Nie wiem, co tam widzicie z boku. Tym razem jestem przy choince, bo stwierdziłam, że w ogóle przy niej nie nagrywam. Więc postanowiłam się tutaj do Was odezwać. Jest godzina, słuchajcie, 18:28.
I przyszłam właśnie tutaj pod choinkę, żeby sobie z wami pogadać. Tak jak widzieliście wcześniej, pakowałam pierwsze prezenty. Właśnie ten papier. Pokażę wam ten drugi, jaki kupiłam. Ale on już będzie na te prezenty właśnie dla dorosłych. W takie choinki. Złoto-szare powiedzmy, czy granatowe. I on będzie właśnie ten papier... Co? No będzie po prostu dla dorosłych, nie? Ma prezenciki. Właśnie nagrywałam kawały z Edkiem. Także sobie teraz siedzi obok tutaj <laughs> mnie. Musiałam nadrobić, bo chyba w tym holu go nie dałam i chyba w mikołajkowym go nie dałam. I muszę w ogóle ten, bo teraz mam taką metodę, że o północy wrzucam vlogmasy, żeby na rano były. I muszę jeszcze do 8 vlogmasa właśnie wrzucić kawał z Edkiem, bo mam już zmontowany ten film, ale nie wgrany. Zresztą to jest poprzedni vlog, więc już pewnie widzieliście to. No i co, kochani, jest w ogóle dzisiaj 7 grudnia. Ja właśnie przyszłam ze spaceru. No i co muszę wam powiedzieć, że będę musiała się rozejrzeć za kurtką zimową, dlatego że ta srebrna, którą wam pokazywałam, nie nadaje się na mrozy, tylko bardziej jest na taką zimniejszą jesień. Więc stwierdziłam, że, i to już było jakiś czas temu, że wypiorę sobie moją zimówkę, taką długi taki czarny płaszcz, pewnie kojarzycie z zimowych vlogów, długi czarny płaszcz, który zawsze co zimę nosiłam. I stwierdziłam, dobra, no to go wypiorę przed sezonem. No i słuchajcie, go wyprałam. I niestety nie polecam wam prania w pralce kurtki zimowej, dlatego że ten plusz, który był w środku, na tych wszystkich, wiecie, jakby częściach się zbił. Się zrobił taki po prostu Jak byłam teraz na dworze, a jest 0 stopni, to zmarzłam, bo po prostu mam momentami przewiew, gdzie są te przerwy między tym zbitym pluszem, tym wypełnieniem. Także powiem wam, że załamka, bo będę musiała znowu wydać kasę na kurtkę zimową. Także jestem niepocieszona, bo wiadomo, że kurtki zimowe z racji swojej objętości i w ogóle są drogie, więc nie fajnie. Także kochani, co? Przechodzę do komentarzy, bo widziałam, że w komentarzach coś gadaliście do mnie ciekawego. Ciekawostka, że mam reklamy włączone przed filmami. To jest po prostu taki skandal, że szok. Bardzo ochoczo tutaj odpowiadacie na te moje pytania z tych karteczek.
Ale widziałam właśnie, że tutaj na przykład Małgosia S. zapytała, może opowiesz coś o książkach, które polecasz? Siedzę teraz na zwolnieniu, szukam fajnych pozycji. Mam tutaj właśnie teraz tą biblioteczkę zrobioną. To mogę ze swojej strony polecić na przykład książki Kinga, bo mam ich po prostu masę, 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 masę. I niezależnie od tego, jaką książkę właśnie Stephena Kinga wybierzesz, to właśnie będziesz zadowolona, ale najbardziej jakbym polecała, tak najbardziej, najbardziej, to bym Ci polecała to, książkę, która się nazywa To, bo jest po prostu, no petarda, nie? Jest to coś po prostu tak niesamowitego. Naprawdę polecam. Pokażę Ci, możesz sobie, Małgosiu, teraz zastopować. Mam nadzieję, że widzisz opis. Jak najbardziej właśnie polecam tą książkę, bo naprawdę jest warta uwagi, wciągająca i film tak samo, pierwsza część jest mega udany. No dwójka już im nie wyszła, zdecydowanie. Druga część już im nie wyszła, ale jedynka jest sztosik, także jak szukasz takiego bardziej horroru, to Stephen King jak najbardziej. Co ja tu mogę jeszcze polecić? Mogę polecić tą książkę, bo już ją przeczytałam. Ona się nazywa Pieprzyć to, jak przestać spełniać cudze oczekiwania, a zacząć własne. Widziałam, że bardzo dużo, dużo osób, które śledzi mnie na kanale, też ją przeczytało. I tutaj właśnie ta książka jest o tym, jak długo jeszcze masz zamiar spełniać oczekiwania innych, jak długo jeszcze będziesz spychać na dalszy plan to, co dla ciebie ważne i czego naprawdę chcesz, jak długo jeszcze to, co robisz, będziesz zadowalać wszystkich poza tobą. Także to jest taka bardziej psychologiczna książka, która daje nam do myślenia i pozwala nam się troszeczkę zmienić, także to na pewno Ci polecam. Tak samo jak tamtą książkę. Powiem Wam, że jestem zadowolona, że tak piszecie takie ładne komentarze.
No hej, to ja, Elf Edek. Daj łapkę w górę, subskrybuj kanał i nie zapomnij o komentarzu. Także jedziemy z kawałem. Puk, puk. Kto tam? Mary. Jaka Mary? Merry Christmas! <laughs> Pa!
Kochani, to by było na tyle. Mam nadzieję, że taki vlog Wam się podobał. Ściskam Was ciepło, zapraszam do innych moich filmów. No i co, widzimy się w kolejnym. Pa, pa!